Co to było? Fuck! O. Kojarzę to. No nie! No idź sobie. Zapomniałem. Doleci? Doleci? Kurwa, nie doleci. Wszystko z krawędzi. Kurde! Chyba no zginę, no przecież nie mam energii, no. <laughs> No, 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 patrz, kurwa. Nie, za daleko był ten jeden. Tak i cyk. No co z tego? Na razie doszedłeś, bo ci energii nie odebrały potworki, ale nadal skoki. Ona tam była, że jakaś masakra. O kurde, chyba się nie uda, nie doskoczy. Kurwa, no ten mały kroczek jeden był tych skoków. Teraz to się zacznie właśnie. O nie, o nie, o nie, o nie. No, no, no i weź, pamiętaj, że tam już trzeba zrobić skok. No kurde. I to teraz miałem skok zrobić? Dobrze pamiętam? No i kurwa źle. Widzicie się... Kurwa, niech odwróci się. I nie widzę, jak on jest ustawiony i nie wiem, czy już mogę skoczyć, czy muszę jeszcze zrobić krok. Uff, kurwa, końcówka, ale stoi źle, no. Delikatnie. No i się kurwa przestawił. I... Kurwa, zawał. 3. 3. Raz, dwa. No i kurwa, nie wiem, czy jeszcze kroczek, czy się wpierdoli. Kurwa, no jak mnie to No kurwa, nie zadziałał klawisz. No frustrujący jest ten odcinek, no.
No! Ja pierdolę! No i kurwa, wziąłem do góry, a nie na skos. No ta gra jest kurwa zepsuta, bugów ma i tyle. Ja nie wiem, kurwa, skąd ja miałem cierpliwość za młodu, kurwa, żeby... Wszędzie, kurwa, 3, tu, kurwa, nie. Tu, kurwa, 2,5. Jak się nie da 2,5, kurwa, kliknięcia zrobić. Ja pierdolę. Co za kurwa zjebana d***a, przepraszam. No i znowu to samo. Ja biorę do góry, kurwa, skaczę. A tam ma skoczyć, to nie, to se pójdzie, kurwa, nie skoczy. No mogli, no i jakby tu była płyta, no nie mogłaby tutaj ta płyta być wstawiona, no nie mogła, nie? Nie, trzeba ten kawał jeszcze iść, już jesteś wystarczająco zdenerwowany, to jeszcze nie, jeszcze musisz się, no i kurwa, odwróć się. Ja pierdolę. No i chuj, wszystkie życia, kurwa, stracę w tych pierdolonych skokach i kurwa, nie przejdę Draconusa dwójki i chuj. Przejdę tylko dopiero jak będę miał, kurwa, save'a. Se będę stamtąd spokojnie zaczynał, to wtedy mi się uda. Tak to chuj dupa jaja. No kurwa, pierdolona animacja jest z***na i tyle, no. Smutne to, jak gra cię oszukuje. Raz ludzik animuje się o 3 piksele, raz o 2. Teraz dzika nie zadziałała. No i chuj, no i cześć. 12 żyć, kurwa, na pieprzonych skokach stracone, gra nieukończona. No i chuj.
A few moments later.
Dobra, spróbujmy tak jak tamto zrobiłem. Tak i pyk, tak i pyk, tak i pyk. I tak i pyk. I tak i pyk. I teraz tu tak i pyk, tak i pyk, tak i pyk.
I pyk. Jestem tak spocony, że ja pierdzielę. Raz, dwa, trzy. I pyk. Raz, dwa, trzy. O kurwa. No dobra. Może się uda, zobaczymy. Wygląda jak popsuta jakaś plansza, nie? Znowu kurwa, ta jedna pułapka, znowu, no przecież to jest kurwa jakiś pierdolony obłęd, kurwa, błędy w grze, bo nie skoczyłeś, tylko kurwa zszedłeś, nadziałeś się na kolec. No nie, to jest kurwa nie fair.
A few moments later.
Kurwa.